Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Tak, właśnie zaczęliśmy nowy rozdział. I zapewne teraz, jak już wrzucałem film na kanale, będzie 700 widzów. Także dziękuję wam bardzo za to, że już mnie w takiej ilości subskrybujecie. Warto wspomnieć, że z każdym kolejnym rozdziałem siła ataku przywoływaczy rośnie, także nie będą już one niej strzelać takimi małymi kuleczkami, pociskami, lecz teraz już to będą ogromne kule ognia. No proszę, ale tutaj się zwierząt nazbierało. No jak wiadomo, z każdym rozdziałem. Cholera.
Jedna bestia mniej.
Z każdym rozdziałem. No kolejne zwierzęta się pojawiają, tak? Patrzcie, co tu się dzieje. Wszędzie są. Tak tylko po to tu przyszedłem, żeby wam pokazać, na jaką skalę to się zrobiło. Mam nadzieję, że ściągniemy go na dwa hity. No. To już będą chyba orkowie. O fuck. Spoko. Zajadaj sobie. Herszt orków, tak. Rozmawiać z tym hersztem czy nie? Dobra, może ja z nim porozmawiam, ale zanim porozmawiam, to zapiszę grę. Tak, bo on nam powie, że... Już nawet nie pamiętam, dawno z nim nie rozmawiałem.
Krok Gnar! Pan mówić, że ty teraz paladyn. Pan mieć rację, pan mieć zawsze rację. My orki dowódcę teraz same zabić wielki paladyn. My zgnieść Hagen i jego ludzie.
No właśnie. Czyli teraz już wiemy, że wszędzie po całym terytorium Khorinis będą nas gonili tacy właśnie orkowie. Dlatego musicie teraz uważać, jak podróżujecie.
Znowu jedna z tych głupich bestii.
No. Musiałem go trochę wyciągnąć, bo pewnie by mnie zabił. Przy tych hersztach znajdujemy właśnie takie pierścienie. Pierścienie orkowych przywódców. No i będziemy je musieli oddawać Hagenowi. Będzie taka misja. Teraz się teleportniemy do miasta, aby wszystko trochę poogarniać. Ogólnie to chciałbym teraz jeszcze podnieść swoją zręczność oraz walkę bronią. No, chociaż bardziej kuszę bym chciał podnieść, tylko nie wiem, czy będzie gdzie. Nie wiem. Kto nas tu może tak nauczyć. W ogóle warto wspomnieć, że jak idzie się pod zręczność, a już konkretnie pod kuszę, co się w zasadzie samo przez się rozumie, to gra jest najtańsza tak naprawdę. Nie ma na co wydawać pieniędzy, jedynie chyba na bełty, bo nawet jak gramy mieczem, to trzeba sobie kupić miecz za 2000, a później go ulepszyć za 5000. Także to jest dość spory wydatek, a największy wydatek jest chyba jak się gra najemnikiem, bo wtedy się kupuje taką zbroję za 20 tysięcy. Także nieźle. Idziemy teraz do Bospera. Mam dla ciebie kilka skór.
Mam dla ciebie kilka skór.
Owcze skóry?
Nawet bym
Wilcza skóra? Skóra warga? O, nawet skóra.
40. Uuu.
A co to za skóra?
Zdarłem ją z trola.
Co? To jest warte małą fortunę. Dobra robota.
No. Kupmy sobie u niego najlepszą kuszę już. Kusza łowcy smoków. No, 2,5 tysiąca. I sprzedamy wszystko. Tylko żebym przypadkiem tej kuszy nie sprzedał. To byłaby głupota. No i patrzcie, mam 13 tysięcy złota i w zasadzie nie mam na co tego wydawać. Także złota nie ma co oszczędzać. Jeszcze mam mnóstwo tych mieszków, których mi się cały czas nie chce otwierać. Chciałem go jeszcze okraść. No jak widzicie, idzie się pod zręczność, to mnóstwo jest złota, mnóstwo. Gra nie jest jakaś wyjątkowo trudna. Nie mamy tyle zręczności? A to ci heca.
O tak, widzimy tutaj teraz rycerzy, którzy szykują się. Lord Hagen pragnie osobiście iść do Górniczej Doliny, rozprawić się z orkami.
Niech żyje król!
I tak, może nie chcę na razie robić dalej tych wszystkich misji i poszedłem sobie do Lutera.
Ciągle.
Nie.
Pokaż mi swoje towary.
Kurna. Niepotrzebnie. Niepotrzebnie. Teraz mam... Nie, nie mam misji. Bałem się, że będę mieć misję.
Nie może Nie można na to.
No, jak mamy tyle kasy, to sobie kupię tą książeczkę. To jest trening walki jednoręczną bronią.
Hej, ty!
I teraz mu to sprzedam. Pamiętajcie, że zawsze możecie to z powrotem sprzedać, bo to kosztuje 5000. No, a później to sprzedacie za dwa jakieś, nie pamiętam nawet. Teraz chciałem iść jeszcze do tego kolesia.
Pokaż mi swoje.
Co? No, myślałem, że on będzie mieć jakieś mikstury. A tu strasznie skromnie.
Widzi i słyszy się to i owo.
Dobra, ja tu wyskoczyć?
Nie zasłużył sobie na to.
A przeżyję? Nie wiem, czy ja to przeżyję.
Sam tak mówiłem.
Tak. Nie przeżyję. Szkoda. Chciałem iść na skróty. Bo jeszcze bym sobie zaglądał na ten targ.
Słyszę o tym po raz pierwszy.
Potrzebuję mikstury zręczności.
Dużo by mnie to kosztowało.
Bo tutaj nie wiem, czy mnie ktoś zręczności nauczy.
Pewnego dnia bestia powróci na ziemię. Sam by na to nie wpadł.
Na pewno mnie siły tutaj może jeden nauczyć. Oni tu uczą walki bronią. Ten uczy magii, ale zręczności... Poczekajcie chwilkę. Albo nie, dobra. Nieważne.
Będziesz moim nauczycielem.
Mogę nauczyć cię.
Chcę.
No, niestety. Ty, ale nie wiem, czy Diego. Bo Diego się specjalizuje w zręczności. On mnie chyba może nauczyć.
Widzi i słyszy się to i owo.
Mam tyle punktów nauki.
Diego.
Naucz mnie.
Mogę.
No. Dobra, tyle.
Już jesteś.
20 zręczności to jest aż hej. Już mamy 96 zręczności. Nie wiem, czy nie przesadziłem. No i mamy najlepszą kuszę. Ona wyglądem się nie różni, ale jeśli chodzi o obrażenia, no to dosyć znacznie.
Trudno być tego pewnym.
Jeszcze bym poszedł do tego kolesia na targu, bo on pewnie ma miksturę zręczności. Zawsze to jest oszczędność punktów nauki. Lepiej wolałbym je wydać na manę.
Stanął więc między swymi braćmi i próbował pojednać ich ze sobą. Jednakże bez skutku.
Trudno mi w to uwierzyć.
Zuris, tak.
Ktoś musi pracować.
I jakie on nam tu teraz może zaoferować? No.
Nie potrafi niczego zatrzymać dla siebie.
Eliksir życia.
Nie opowiadaj mi o tym.
Co tam? Kupię.
Słyszałam co innego. Doprawdy?
Czyli nie ma już żadnych mikstur.
Lepiej by było, gdyby się przymknął. Przyszło nam życie.
No trudno. Mamy dość zręczności. Teraz tak. Teraz pójdę.
A z morza wyłonił się ląd, a na lądzie powstało wszystko.
W takim razie tam z powrotem. Mam już właściwie najlepszy ekwipunek. Z takim samym pójdziemy na koniec gry.
Wszystko, co się słyszy.
Moim zdaniem nie warto inwestować już w miecz. Teraz już wszystkie moje punkty pójdą na manę oraz skille paladyna. Bo myślę, że to mi się teraz bardziej już przyda, jak mam... No oczywiście tam dobiję jeszcze 5 zręczności, tak żeby tutaj setki dobić. Czyli maksymalnej ilości.
Czy jestem godny od...
Jaką?
No tam runę sobie weźmiemy. Jeszcze sobie drugą wezmę runę. Tak. I...
Czy...
Nie.
Nie.
Chodzi mi o manę.
Wróć.
No dobra. Ile mamy? 2 punkty nauki? Dobra, to teraz idziemy do naszego lorda Hagena.
Wszystkie smoki zostały zgładzone.
Wiedziałem, że Innos doda ci sił w walce ze smokami. Gdzie jest Ruda?
Orkowie wciąż oblegają zamek w Górniczej Dolinie.
No jasne.
Garond nie może opuścić twierdzy, póki nie odeprze ich ataku.
Niech to szlag! Jeśli Garond nie potrafi uporać się z tą sytuacją, sam się tym zajmę. Żadna banda orków nie stanie mi na przeszkodzie. Powiadomiłem już moich ludzi. Przygotowujemy się do wyruszenia w drogę. Zabieram ich wszystkich. Na straży statku pozostaną nieliczni wartownicy. Pora, by ktoś wreszcie rozprawił się z tymi orkami.
Chwila! Najlepsi wojownicy orków ruszyli do ataku.
Dlaczego tak sądzisz?
Rozmawiałem z jednym z nich. W rozmowie padło twoje imię.
Brednie. Moi ludzie nie donieśli mi o żadnym pospolitym ruszeniu orków. Może jacyś ich zwiadowcy zabłąkali się do pobliskich lasów.
To nie byli zwiadowcy. Przy jednym z nich znalazłem ten pierścień.
Pokaż. Niepokojące. To znak ich siły. A więc orkowie porzucili swoje palisady i stanęli do boju w otwartym polu.
Nie widziałem ich jeszcze zbyt wielu. Głównie ich przywódców i kilku wojowników.
Tak? Zatem planują coś innego. To mało podobne do orków, by ich przywódcy wypuszczali się w pojedynkę poza swoje osiedle. Ale to świetna okazja, by uderzyć w ich czuły punkt, gdy stracą swoich przywódców. Mam dla ciebie nowe zadanie, rycerzu. Masz zabić wszystkich orkowych przywódców, tylko przynieś mi ich pierścienie. Udaj się najpierw do Ingmara. Elitar...
No dobra. Ingmar tutaj nam będzie opowiadał bzdury, to szybko przewinę. O, widzicie? Kradzież tego zwoju graniczy z cudem. Tak, wcześniej nam się to nie pokazywało, ale teraz mamy już tyle zręczności, że najwyraźniej nam to jest to możliwe. Mamy 96 zręczności. Tutaj sobie jeszcze przewinę ten dziadostwo. Co masz na myśli? Co teraz robimy? Okej, okej. Zapiszmy grę i zobaczymy, czy ukradniemy jemu zwój.
Złodziej, czekaj no!
Tak myślałem. Tu chyba trzeba mieć maksa, żeby ukraść takie coś. Ale to spokojnie, jeden level i załatwi sprawę.
Tak, to takich mieszków ciężko jest je ukraść. Mamy 2 punkty nauki, czyli no, do maksa nam potrzeba będzie jeszcze jeden level.
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
I tak.
Niech żyje król!
Nie wiem, ty mi powiedz.
Jak już mówiłem, na mapie pojawią się orkowie oraz inne tam stwory wszelkiego rodzaju. Także będziemy musieli ich wszystkich zabić. To jest dosyć żmudna robota. O, po prawej poszukiwacz. Nienawidzę ich. Patrzcie, jakie obrażenia. Kurczę, tylko żeby mnie ktoś jeszcze mógł kuszy nauczyć, to by było świetnie. No tak, przecież ja na kuszy muszę wydać jeszcze dużo tych punktów. Bo to jest moja podstawa teraz. No, jeszcze mnie żaden nawet nie uderzył, no proszę. Tam są orkowie. Przed nami. Tutaj jest cała grupka ich, o, już widać. Ja bym zaczął od herszta, bo tylko on nam grozi. Reszta to jest niegroźna sprawa. Kurde, nie chciałem być. Patrzcie. Patrzcie, co się dzieje. Nie wiedzą, co się stało w ogóle. A mnie zeszło pół HP. Jak mówiłem, tylko ich przywódcy stanowią dla nas zagrożenie i elici. Nie wiem, czy w ogóle tu elici są. Dobra, nie będę zbierać tego shitu. Tylko do tego sobie pójdziemy i weźmiemy pierścień. Nie wiem, co ty, kolego, chcesz tutaj osiągnąć. Teraz tak, tutaj pójdziemy sobie teraz w prawo, w lewo, w prawo, nie wiem. Po to, aby bo tam jest siedziba tych największego dowódcy. To jest dość istotna sprawa. No. Nacisnąłem 3 razy, tak. Fajnie, cieszę się. Tutaj w lewo, jak pójdziemy, tam jest taka jaskinia. Kawałeczek dalej.
Tak, tutaj byliśmy również na polowaniu z Bosperem. Nie, z Bartokiem, przepraszam. I tutaj tak, tutaj był też ten ork zwiadowca i takie tam rzeczy. Nie wiem, czy tutaj są te gobliny, jak są, to jeszcze ich szybko wybijemy. No proszę, są. <gasps> Skąd tu się orkowie wzięli? A to ciekawe, o tym nie wiedziałem, że to są orkowie, naprawdę. Pierwszy raz się spotkałem. No, dziadu pieprzony. Dobrze, że te gobliny jeszcze nie dobiegły, bo jeszcze one by mnie biły. No. To było proste. Ta kusza robi dosyć duże już obrażenia. Dwa strzały na wojownika chyba. To całkiem dobry wynik. Tak, tutaj się idzie. Tam po lewej... Oho, herszt. Widzicie? Najlepiej z daleka zacząć strzelać, bo to z takimi hersztami to łatwo nie jest. Jakby do mnie dobiegli, to po mnie. Dwaj pierwsi. To pewnie jakaś straż. No, oni już świadczą o tym, że to nie jest zwykła jaskinia. O fuck. Wolałbym, żeby nie dobiegł, no. To już nie jest takie proste. Tutaj zapiszę grę. Ork pułkownik. Widzieliście to? Mhm. Właśnie o to chodzi. Mój błąd w sumie. Niepotrzebnie tak... Myślałem, że go zastrzelę po prostu i wtedy chciałem uciekać, a kusza nie trafiła jednak to. To było kiepskie. Jak on może tak długo nie trafiać, no? Ile tych hersztów? Jeden tylko, tak? Na pewno nie więcej. Zdało mi się, że dwóch tu było. Okej. Patrzcie, większe uleczenie ma nawet. I ta orkowa mapa wojenna to jest istotna sprawa, także przeszukajcie zawsze te zwłoki.
Pułkownik miał też ciekawą broń. Bardzo ciekawą. I dał nam większe leczenie, także ta runa nam się przyda. A tutaj wcześniej byli bandyci, których chyba nie zabijaliśmy. No i orkowie sobie z nim poradzili. Chyba bez większego problemu. Ja raczej używam tego średniego uleczenia. To największe aktualnie jest chyba za duże, bo takich obrażeń rzadko. Rzadko takie duże obrażenia dostajemy. Tu nic nie ma, okej.
Nic tu nie ma.
I tak, tutaj mamy mapę. Mapę, gdzie się znajdują te właśnie orkowe grupy. Tutaj, gdzie my jesteśmy, jest taka niebieska, oczywiście niebieska strzałka. I w prawo, jak trochę przejedziemy, tam jest farma. To była farma, gdzie właśnie wcześniej wyczyściliśmy z orków. Tutaj widzę, że blisko miasta są też jakieś oddziały. W różnych miejscach. Koło farmy Onara jest dużo. Okej. No, także ta mapa nam pomoże. Pomoże nam znaleźć te wszystkie oddziały. Ja może jeszcze tylko przejdę szybko do klasztoru. Zaraz się dowiecie po co. Przeciągam trochę tą główną misję. Nie chciałem jej od razu teraz zaczynać. I idziemy na dół. Tutaj mamy mistrza eliksirów.
Hej, co? Co się stało? Nie widzisz, że właśnie przeprowadzam niezwykle skomplikowany eksperyment?
Nie chcę przeszkadzać.
Już przeszkodziłeś. Ej, cóż, mów czego chcesz.
Wyglądasz na zmęczonego.
Ej, to prawda, jestem kompletnie wycieńczony. Od tygodni męczę się nad pewną przeklętą mieszanką. I nic. Nie działa.
W czym problem?
Receptura mówi coś o smoczym jaju. Niestety nie mam tego składnika. Próbuję zastąpić go innym, jednak jak na razie z mizernym skutkiem. Jeśli udałoby ci się na nie natknąć, pomyśl o mnie.
Zobaczę, co się da zrobić.
<laughs> Spokojnie, tylko żartowałem.
Skąd ta pewność? Proszę, mam dla ciebie jajo smoka.
Raczysz sobie żartować. Jest prawdziwe. Skąd je masz? Jak je znalazłeś?
Wolałbym zachować to dla siebie.
Jak uważasz? Co za nie chcę?
Ja preferuję wybrać to.
Daj mi trochę mikstury, kiedy będzie gotowa.
W porządku, ale przyjdź później.
Dobra. Zapiszemy grę. Jeszcze go okradniemy. Cóż, chyba jestem pewien, że się uda, ale...
Hej, ty!
No ale... Przezornie zawsze ubezpieczony. Później jakbym miał wczytywać do ostatniego tego, to... Tutaj się jeszcze szybko prześpimy. Bo on tak od razu... Do rana. Bo tak, on tak od razu tej miksturki nam nie da. A gdzie ten? Tu. Patrzcie, w jakim rządku wychodzą nowicjusze.
Chwila! Potrzebuję paru rzeczy.
Nie ma nic ciekawego, chociaż przyzwanie demona to jest fajna sprawa. Chyba se kupię to przyzwanie demona. Tylko będę musiał mieć tyle many. I idziemy do 30 many, okej. Idziemy do tego naszego alchemika. I zobaczmy, co on tam wyczynił.
Hej, ty!
No naprawdę, no. Ono może... Dobra. Kurde, naprawdę on jeszcze go nie przyrządził? Szlag by tego gościa trafił. I do następnego wieczora to już na pewno wystarczy. Ja nie mogę.
Hej!
I... No... Cóż to się stało? Dlaczego on... Poczekajcie chwilę, zaraz do was wrócę. No i zobaczymy, czy teraz...
Hej, ty!
No nareszcie.
Przychodzę po straszliwą miksturę ze smoczego jaja.
Ach tak, właśnie ją przygotowałem. Nie miałem jednak czasu jej przetestować i nie wezmę odpowiedzialności za niepożądane efekty.
Oddaj mi ją natychmiast.
Dobrze, już dobrze. Mam tylko nadzieję, że nie eksploduje ci od niej głowa.
Okej. Nie wiem, co ona zrobi. Zapomniałem, ale chyba nic złego, wiecie? Chyba nic złego. Uuu. Siła plus 5. No chyba tak. No cóż. Mam już 25 siły, patrzcie, no to sporo. Szkoda, że niezręczność, no ale wojownikom się przyda. No i co, słuchajcie, no to tyle w tym odcinku. W następnym będziemy kontynuowali naszą grę. No i do usłyszenia. Trzymajcie się.